Roksana Wegiel w opalach przed matura na byl przy niej ukochany. Roksana Wegiel od ponad sześciu lat spelnia się jako artystka. Młoda wokalistka cieszy się uznaniem wiernych fanów. Jej kariera nabrala tempa. Dziewczyna koncertuje w całej Polsce. Niedawno rozpoczęła nawet promocję nowej płyty. Warto jednak pamiętać, że Wegiel jest także tegoroczna maturzystka. Zobacz też, doda dwadzieścia lat temu zdawała maturę. Swoim wyglądem szokowała egzaminatorów. Roksana Wegiel miała zdawać egzamin z języka polskiego. Bardzo mało zabrakło, by dziewczyna na niego nie dotarła. Na Insta Stories nastolatki pojawiła się relacja, która wyraźnie zaniepokoiła jej obserwatorów. Wokalistka utknęła bowiem w okolicy Bełchatowa, ponieważ opona w jej aucie została przebita. Takiego obrotu spraw nikt się nie spodziewał. Wokalistka po koncercie chciała wrócić szybko do domu, a ten wypadek jej to uniemożliwił. Na szczęście Roksie w podróży towarzyszył jej partner Kevin Mglej. Chłopak w miarę szybko uporał się z problemem i dzięki temu para mogła ruszyć w dalszą trasę. Roksana Wegiel od kilku miesięcy spotyka się z Kevinem Mglejem. W rozmowie z dziennikarzami serwisu Plejada kropka p l wyjawiła, jak bardzo ceni wsparcie, którego udziela jej ukochany. Artystka dodała, że czuje się przy nim bezpieczna. Bez wątpienia darzy go wielkim uczuciem. Dla mnie Kevin leczy w sobie wszystkie cechy, które cenię u mężczyzn. Jest zarówno wrażliwy, jak i bardzo stanowczy, z artystyczna dusza i twardo stapającym po ziemi umysłem. Czuję się przy nim bezpiecznie, rodzice nie mają z tym żadnego problemu. O tym opowiada ta piosenka Kiedy dorosnę. Kevin ma z nimi super kontakt tak samo jak z moimi braćmi, powiedziała Roksana.